Maksymalnie trzydzieści osób. Nie wolno zwierząt, skakać nie wolno, jakichś przedmiotów rzucać i tak dalej, rzeczy. Taka tablica informacyjna.
I wchodzimy.
Więc wchodzimy. Uwaga, uwaga. Tak Ale widok. Oh Jak super. Idą chłopaki? Alex! Tu się zwolni, zaraz to jak chcesz, to usiądź.
Is coming, so you better start running. I'm coming for the throne.
Max idzie teraz. Trafiliśmy. Widzicie, w, po, w południe jest full ludzi, bo wycieczki przyjeżdżają. Także jednak rano lepiej na pierwszy strzał zajechać tutaj, a dopiero później. I na pewno jest więcej tutaj niż trzydzieści osób. Powiem tak, widok robi wrażenie. Myślę, że warto tu przyjechać.
Safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake.
Przed chwilą byliśmy na Skywalku. Zobaczcie, jak super. Także Piotrek przejdzie jeszcze i wam pokaże szybciutko, jak to wygląda.
Trochę dużo ludzi tutaj, ale będziecie mieć chociaż timelapsa. Teraz jesteśmy w połowie i ruszamy dalej. I tak widzicie całe przejście. Naprawdę robi wrażenie. Tak wygląda panorama. Zobaczcie, jak ruszacie ze Skywalker, to tutaj na górze czeka pan, który puszcza was całą kolumnę. Z dołu będą teraz wjeżdżać auta. Jak wjadą auta, to dopiero nas puści i my będziemy zjeżdżać, żeby nie było dużego korka.
Zjeżdżamy na dół.
Ład jedzie. O, będzie mijanka. Jesteśmy bardzo, bardzo wysoko.
Nie wiem, gdzie on chce wjechać.
O, za nami też samochód. Przejedzie? Przejedzie. Biokowo. A ten drugi wycofuje, żebyśmy swobodnie przejechali. Swobodnie w cudzysłowie. No i super. Patrzcie na to. Będziecie spać? Nie, nie będziemy. Rowerzystka. Gdzie taka pani w podeszłym wieku była. No, podziwiam. Naprawdę. Pełen szacunek. Teraz będą widoki. O, znowu mijanka. Pan musi cofać, niestety.
Cars!
Ups. Dwa auta za nami.
I znowu zakręt. Ostry. To i dużo jest. Mhm, trzeba poczekać, cały sznur. Ostatni będzie biały. No to trzeba poczekać, jak sobie przejadą spokojnie. A wiesz co, mi się wydaje, że ciocia z wujkiem tutaj jeździli.
A to na pewno będzie.
Że oni byli na pewno na, na tym Biokowie. Tak, mi się wydaje, że w tamtych czasach.
A może
I wyjeżdżamy.
A nie ma kolejki jakiejś strasznej.
O, i nie ma jakoś dłużej, tak. Tylko długo muszą czekać, no ale nie wiadomo ile stoją, bo przed chwilą grupa wjechała, nie?
Byli to...
To pewnie trochę muszą tutaj sobie poczekać.
Podsumowując, czy warto zobaczyć Biokovo, czy, zdobyć, wa-, czy warto zdobyć te szczyty? Jak najbardziej tak, prawda?
Tak, tak. I nie oglądajcie filmików na YouTubach, co mówią, że tak strasznie jest, bo da się autem wjechać na samą górę, da się wymijać. Nie ma strasznych problemów, oczywiście trzeba z głową jechać.
Naprawdę, nie było strasznie, ja się troszkę tak yy, denerwowałam, bo zobaczyłam na YouTubie, jak to wygląda. Pewna pani to tak przedstawiła, że naprawdę nagrywała GoPro i to tak jeszcze oddaliło to GoPro i troszkę to tak nie, niefajnie, a jednak wierzcie mi, że y, można spokojnie wjechać bez żadnego większego problemu. No są te wiadomo i macie tą świadomość, że jesteście wysoko, ale no to nie jest nic strasznego. Także nawet autobus tam wjeżdża, więc wyobraźcie sobie, skoro wjeżdża autobus, to samochód osobowy tym bardziej wjedzie i sobie doskonale poradzi. Nie no, no przeżycie rewelacyjne, na całe życie nam zostanie, dzieciaki też zadowolone. I jeszcze taka przygoda wyczerpująca, bo aż zasnęli obaj, więc no fajnie, fajnie, naprawdę warto polecić, nie?
Tak, ja jeszcze tak od siebie dodam, że dużo ludzi właśnie bierze skutery i wjeżdża, yy, rodzice wjeżdżają z dziećmi tymi skuterami. Jeżeli nie jeździliście wcześniej skuterami, to ja bym nie polecał tak tego, żeby wziąć skuter i pojechać tam na górę. Z tego względu, że wjechać na górę jest bardzo prosto, ale później masa, która znajduje się na skuterze, mocno oddziałuje na siłę hamowania tego skutera i może się okazać, że po prostu w pewnym momencie zjeżdżając z góry braknie tych hamulców w tym skuterze. To tylko taka moja dygresja.
Dygresja.
Ale autem można spokojnie jechać bez żadnego stresu.
Dobrze, a więc tak. Tak. Także dziękujemy bardzo za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. Zapraszamy na kolejne. I wszystkich pozdrawiamy i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!